Szanowni Państwo, witamy na trzeciej edycji Festiwalu Talentów Młodzi Zdolni.
Białogardzki Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych po raz trzeci zaprosił uzdolnioną artystycznie młodzież do udziału w Powiatowym Festiwalu Talentów Młodzi Zdolni. dwudziestego października zaprezentowało się trzydziestu dwóch wykonawców. Imprezę zdominowali wokaliści.
Nowe życie na śniadanie, pozwól życie mi na pianie, szczęście nie bój się nakruszyć, wydechnijmy mi poduszki.
Największą śpiewną reprezentację wystawiło Białogardzkie Gimnazjum numer jeden, za co zresztą otrzymało specjalne wyróżnienie. Na wokalistach świat się jednak nie kończy. Były też na przykład dwie grupy taneczne. Jedna z Białogardu, druga z Pomianowa.
Ponadto publiczność mogła zawiesić oko na solowych popisach tanecznych, spośród których wyróżnił się ten w roli Michaela Jacksona. Mieliśmy także rodzynka, rodzynkę i rodzynków. W cudzysłowie rzecz jasna. A więc malarza, który zmalował sobie wyróżnienie, czarującą wiolonczelistkę oraz dwóch, niekoniecznie artystycznie, ale uzdolnionych zapaśników. Po zakończeniu części konkursowej przyszedł czas na specjalnego gościa festiwalu, Krzysztofa Napiórkowskiego, znanego kompozytora i wokalistę.
Ciotko, której w dowodzie wnuczek dorysował brodę, dygnitarzu, który zleci ze stołka. Wszystko tak będzie, jak ma być. Wszystko tak będzie, wszystko tak będzie, jak ma być. Wszystko tak będzie, wszystko tak będzie, jak ma być. Wszystko tak będzie, wszystko tak będzie, jak ma być. Uwaga, śpiewamy. Wszystko tak będzie, jak ma być. Wszystko tak będzie, wszystko tak będzie, jak ma być. Nie słyszę? Wszystko tak będzie, jak ma być. No dziewczyny, śpiewamy, śpiewamy. Uwaga, jeszcze raz. Wszystko tak będzie, jak ma być. Wszystko tak będzie, wszystko tak będzie, jak ma być. Wszystko tak będzie, wszystko tak będzie, jak ma być. Wszystko tak będzie, wszystko tak będzie, jak ma być.
Jury trzeciego Festiwalu Talentów Młodzi Zdolni przyznało Grand Prix Klaudii Barskiej z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych z Białogardu. Drugie miejsce zajęła Marta Rzepnikowska z Liceum Ogólnokształcącego w Białogardzie.
There is place in your heart, and I know that it's love. And this place could be much That tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry.
Na trzecim stopniu podium stanęła Marta Czarnecka z gimnazjum numer jeden w Białogardzie.
Witaj, nieznajomy, nawet nie wiem, jak na imię masz. Patrzę na ciebie i myślę, czy to ja za kilka lat. Za oknem szarość wchodzi w czerń.
Przyznano również nagrodę sponsorów, którą otrzymał Patryk Terech z Z S P Białogard. Nagroda specjalna dyrektora białogardzkiego Z S P trafiła do Sebastiana Rutkowskiego z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Białogardzie. Koncert finalistów tegorocznej edycji odbędzie się dwudziestego siódmego października w Centrum Kultury i Spotkań Europejskich. Warto zaznaczyć, iż czwartkowa gala w Białogardzkim Centrum Kultury będzie miała charakter charytatywny. Wspierać będziemy chorego na raka sportowca i lekarza Grzegorza Kozłowicza.